W gabinecie psychologa, w ogóle w poradnictwie psychologicznym, czy oferując wsparcie psychologiczne, czy odbierając telefony od osób w potrzebie, w telefonie zaufania, dla którego pracuję, często spotykam się z ludźmi, którzy doświadczyli traumy, ludźmi, którzy zaznali czegoś bardzo bolesnego od losu, albo takimi ludźmi, którzy mają przejściowe trudności. Czasami pytam wprost, czy taka osoba była już kiedyś u psychologa, czy korzystała z pomocy psychologa, psychiatry, psychoterapeuty. I dość często, na przykład wśród ludzi starszych, spotykam się z takim zdaniem, że nie, no bo po co? Bo, bo to kosztuje, za to trzeba zapłacić. A ja, mówi taka osoba, a ja mogę sobie zawsze pójść do kościoła, wyspowiadać się, z księdzem porozmawiać i mam to samo. Efekt ten sam, ale za darmo. No właśnie. No i tutaj moje pytanie do Ciebie. Czy Twoim zdaniem efekt rzeczywiście jest ten sam i czy rzeczywiście jest to za darmo?
Bóg powiedział, nie ukażesz się przede mną z pustymi rękami. W Kościele katolickim nie ma nic za darmo. Ale to nie w tym rzecz. Jeżeli uważamy, że rzeczywista pomoc, czyli rozwiązanie naszego problemu bazując na obserwacji ciebie, rozumieniu mechanizmów, jakie tobą targają i kompetencji pomagającego, jest warta tyle, ile spowiedź z obietnicą, absurdalnym pocieszeniem i zadośćuczynieniem, bo zawsze jest to obietnica z punktem ciężkości poza życiem, zabobonnego kmiota o moralności sprzed trzech i pół tysiąca lat, to nie dziwię się, że świat wygląda tak, jak wygląda, a większość ludzkości wierzy w bogów, czyli cierpi na zaburzenie poznawcze. Obietnica to nadzieja. Pocieszenie niewiele znaczy w kwestii realnej pomocy, poprawia jedynie nastrój, a zadośćuczynienie to recepta. Potwór z Kalkuty, jakim była Matka Teresa, mówiła, że cierpienie to pocałunek Chrystusa, a jej zakonne pracownice, gdy wolontariusze prosili o środki przeciwbólowe dla wyjących z bólu pacjentów, mówiły, że skoro oni cierpią, to dlatego, że Bóg tak chce. Wspaniały Bóg chce, żebyśmy wszyscy cierpieli. Złotej dewizy aż dudni echem. Na cierpienie fizyczne i psychiczne chrześcijaństwo ma tylko jedną receptę. Skoro cierpisz, to Bóg ciebie doświadcza. Diagnoza, która zresztą zawsze jest taka sama. To znaczy jest pewna alternatywa tej diagnozy, bo jeśli to nie sama wola Boga, to znaczy, że opętał cię demon. A w religii tej nasz los jest wypadkową jedynie humorków Boga lub szatana. Nie, nie nas samych i innych ludzi. Czy wiesz, że Kościół katolicki w dwa tysiące dziewiętnastym roku orzekł publicznie, iż winę za pedofilię w Kościele ponosi szatan? Poważnie. To idealny system zrzucania z siebie odpowiedzialności za swoje własne czyny.
Czyli system z gruntu amoralny. Konieczność kapłana wzmaga się w dwóch przypadkach. W pierwszym jako łącznika z beneficjentem twego cierpienia, a w drugim jako czarownika, który stwierdzi, że wypędził z ciebie coś. W obu przypadkach nic się w tobie nie zmieni, za wyjątkiem, że będziesz jedynie mocniej udawał, bo skoro ksiądz jest dla ciebie ratunkiem i u niego go szukałeś, to znaczy, że twój światopogląd zamyka się jedynie w zabobonie. Zatem udajesz, że ci pomógł, nawet jeśli na krótki czas, na zasadzie efektu placebo, będziesz uważał, że jest lepiej. W przypadku egzorcyzmu już typowo będziesz udawał, bo drugi raz tej tragikomedii przeżyć nie zechcesz. No i egzorcyzm kosztuje dużo więcej niż ofiara przy spowiedzi. Wojna zawsze jest kosztowniejsza niż pogawędka. Oba przypadki jednak mają wspólną cechę, oprócz wiary. Utrwalają w tobie zaburzenie. Zatem po diagnozie przychodzi recepta i obietnica. Cierpisz, ale znosząc to godnie, zamieszkasz z Bogiem w niebie na wieki. I rzecz jasna lekarstwo. Jakie? Nie, nie relaks, nie medytacja, nie owoce, których nasz mózg potrzebuje jako jedynego pokarmu, aby zapewnić mu właściwe działanie. Nie spacer do lasu. Zaklęcia. Pacierz, zdrowaśki. Bełkotanie po prostu tych samych słów, powtarzanie tych samych słów. Zaklęcia przed trupem. Zatem jeżeli uważają ci ludzie, o których wspominasz w pytaniu, że wypowiadanie zaklęć rozwiązuje ich rzeczywiste problemy, to niech lepiej znajdą sobie kogoś, kto za przysłowiowe piwo i przy piwie ich wysłucha. Będzie to znacznie tańsza pomoc i przynajmniej nikt ich nie okłamie. Tylko niestety problem jest taki, że ludzie lubią być oszukiwani i słuchać obietnic, a tylko to może dać kapłan religijny. Uwielbiamy narrację, a jeśli jest to narracja, do jakiej zostaliśmy już uwarunkowani, to lepiej być nie może. Piękne dziewczyny lubią słuchać, że są piękne. To jest oczywiste. Mniej piękne też jednak chcą słyszeć, że są piękne. Nie liczy się prawda, lecz narracja, iluzja. Pomyślcie nad tym, że religia działa na tym prostym pułapie. Kiedy mówisz nieatrakcyjnej fizycznie kobiecie, że jest piękna, to poprawiasz jej humor. Kłamiesz, ale poprawiasz jej humor. Czuje się lepiej. Kiedy powiesz jej prawdę, z moralnego punktu widzenia koncepcja słuszna, to staniesz się wrogiem. Dlatego ludzie wolą kapłanów. Woleli przecież ich już wcześniej. Wolą religię niż prawdę, zatem wolą być okłamywani. I nie muszą się zmieniać. Mają jedynie odmówić zdrowaśki. Psychiatra dla człowieka, którego gruntuje zabobon, jest ryzykowny. Jest jak ten nieokrzesany facet, który nazywa nieatrakcyjność po imieniu. On nie może cię okłamywać. Musi być rzetelny, musi bazować na prawdzie. A atrakcyjne cechy fizyczne da się uśrednić, tak jak i psychiczne, bo to jest zakorzenione głęboko w naszej biologii. Jeśli mamy trzeźwo działający umysł i nie zaburzymy naszej seksualności, a z natury jesteśmy istotą seksualną, to umiemy zdefiniować uniwersalną atrakcyjność obu. Są w fizyczności pewne cechy, które szpecą. Są też takie w psychice. W psychice zdecydowanie jest taką cechą zabobon, religia, wierność prymitywnym tradycjom. Dlaczego?
To jest jak przysłowiowy ciemny burak. Współczesna, nadążająca za zmianami, za duchem czasu osoba nie chce się wiązać z ciemnym burakiem, z prymitywnym burakiem. Czyli tęskne spoglądanie wstecz zamiast torowania sobie drogi ku lepszemu. Jednak aby umieć to zdefiniować, trzeba rozwinąć sobie umiejętność krytycyzmu, a nie powinnością religijną, zakazu bluźnienia, czy społeczną, bo nie wypada, ograniczać to. Być może nie brzmi to fajnie, bo brzmi płytko, ale organizm ludzki na tym pułapie jest płytki. W kwestii atrakcyjności decyduje reakcja naszych gałek ocznych, naszej twarzy, naszych ust, napływ hormonów. Możemy chcieć to oramować taktem, ale musimy wiedzieć, jak działamy. Zatem nie pójdą do psychiatry, który ich zbada i zaglądnie do ich wnętrza, bo jeszcze dowiedzą się od niego, że mają problem, lub że są mało inteligentni, że są brzydcy. A religia im tego nie powie, bo ich takich potrzebuje. Są jej żywicielami. Zresztą religia potrzebuje ich z jak największą ilością problemów i jak najgłupszych, jak najbrzydszych. Wówczas mają wiele powodów zwracać się do Boga i tylko wówczas mogą być w czymś kompetentni. Religia nie wymaga żadnej wiedzy ani umiejętności. Modły są idealnym środkiem zaradczym dla głupich, dla wyzbytych nadziei. Dlatego religia zrzesza miliony. Aby rozwiązać rzeczywisty problem i zmieniać realnie, musiałbyś dokonać kilku fundamentalnych działań. Co to to nie? Zmieniać się? Duch czasu czy ewolucja wymaga od nas zmian każdego dnia. Religia ma to do siebie, że jest wroga zmianom, tak jak większość ludzi. Oczywiście teoretycznie każdy człowiek pragnie zmiany, ale jest pewien problem. Medycyna im nie pomoże, bo nie ma tabletek na wzrost I Q. Potrzebny byłby cud, ale oni wierzą w cuda, więc zmiana jest możliwa dla nich jako wierzących, ale tylko ręką Boga. Będą kimś dzięki Jego cudownej mocy. Ewolucja ich nie odmieni, odmienić może ich jedynie łaska Boga, ale wtedy, gdy już tu umrą. Wówczas mają obiecane, że wierząc w to i postępując tak, jak chce Bóg, nie będą już chorzy, gdzieś tam w jakimś miejscu, którego nigdy nikt nie widział. Nie będą już biedni, nie będą już głupi. Tylko muszą na to zapracować, czyli zapłacić za to, że już gdzieś tam nie będą nieudacznikami i że w ogóle tam wejdą. Umożliwić o dziwo może im to pewien sprzedawca tej durnej idei. Musisz tylko do niego przychodzić. I co zrobić? Nie ukazać się przed nim z pustymi rękami. I biznes kwitnie ze sprzedawania towaru, którego nikt nie produkuje. Kościół katolicki nie mówi: wyspowiadamy was bez danin, gdyż chcemy dla was dobra i łaski Boga, gdyż szerzymy dobro i łaskę. Nagrodą waszą i naszą będzie Królestwo Niebieskie. Nie, oni tak nie mówią. Oni mówią, co łaska i wyciągają łapki po dary. Chrzest kosztuje, bierzmowanie kosztuje, pojawianie się w kościele kosztuje, kosztuje tu i teraz, za coś, co obiecują wam gdzieś tam po śmierci. Dlaczego nie odpowiecie im, że też dacie im po śmierci? Niech uwierzą mocno w to, co głoszą, tak samo jak wierzycie w to wy. Niech dadzą dowód wiary w to, co mówią. Obiecajcie im daniny po śmierci, wynagrodzenie w Królestwie Niebieskim. Jest właściwe słowo na to. Eksploatacja.